Większego zdecydowania co do kierunku kolejnego ruchu na rynku kryptowalut nie widać. Zarówno Bitcoin konsoliduje, jak i wiele różnych altcoinów. Co prawda na wielu altach mieliśmy korekty rzędu dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu procent, a jeżeli zejdziemy oczywiście na CoinMarketCap w dół, nawet i czterdziesto-pięćdziesięcioprocentowe korekty właśnie się wydarzyły. Rynek jednak wciąż spekuluje, czy jest to chwilowy przystanek przed kolejnym ruchem w górę, czy jednak przed nami nieco głębsza korekta. Co nam może pewne wskazówki zostawiać, jest to zachowanie indeksów na rynkach tradycyjnych. Na początek, jak wiecie, dolar jest w trendzie spadkowym, cały czas się osłabia, a jeżeli spojrzymy historycznie, w długim terminie słaby dolar równa się mocne aktywa ryzykowne, w tym oczywiście kryptowaluty. Idziemy dalej, Nasdaq, czyli spółki technologiczne, historycznie rynek krypto, Bitcoin dość dobrze z Nasdaqiem korelują. Tak samo zresztą jak z S and P pięćset. Jeżeli spojrzymy na te wykresy, to zauważcie, że Nasdaq wczoraj wybił swoje A T H. Jeżeli spojrzymy na D J I, czyli Dow Jonesa, tutaj mamy A T H wybite kilka dni temu i zauważcie, jak znaczący ruch wzrostowy cały czas postępuje. Jedynie S and P jest nieco w tyle i do poprzedniego A T H na tę chwilę zostało mu około jednego procenta, więc jest jednak spore prawdopodobieństwo, że także to A T H S and P pięćset będzie atakowało. Natomiast nie to jest najistotniejsze. Ważne jest to, co się dzieje od środka, co faktycznie robią dzisiaj inwestorzy i na jakiej podstawie. Z jednej strony wydarzyło się coś, można powiedzieć, bezprecedensowego, ponieważ jeżeli spojrzymy na wpływy kapitału na S P Y, czyli E T F-a, który daje bezpośrednią ekspozycję na S and P pięćset, mamy tutaj dwa historyczne wpływy. Na początek w piątek dwadzieścia jeden miliardów dolarów wpłynęło właśnie w tego E T F-a, a jeżeli spojrzymy na wyniki poniedziałkowe, tutaj mamy drugi, kolejny dzień najwyższy w historii. Kolejne dziesięć miliardów dolarów zostało wpompowane właśnie w ten fundusz. Pytanie, jakie warto sobie zadać, to dlaczego inwestorzy w tym momencie, po tak gwałtownych wzrostach, dalej inwestują tak znaczący kapitał. Sprawa moim zdaniem wraca jak bumerang do ostatniej decyzji Jerome Powella, decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych, do czego jeszcze za chwilę przejdziemy. Na początek jednak finał podsumowania przepływów kapitału na rynkach tradycyjnych. Zauważcie, w tym roku mamy wpływy rzędu czterdziestu pięciu miliardów dolarów, z czego aż osiemdziesiąt procent wpłynęło w ostatnim tygodniu. Moim zdaniem tak duży kapitał sugeruje, że na kolejne kwartały, na kolejny rok rynek szykuje się naprawdę bardzo, ale to bardzo byczo. Ciekawostką jest jednak, że mamy także rekordowe odpływy z Nasdaqa, właściwie z E T F-a, który daje ekspozycję na Nasdaqa, to jednak faktycznie tutaj akurat mamy odpływy. To jednak biorąc pod uwagę wielkość tych wpływów na S and P pięćset, na E T F-y na S and P pięćset, tutaj jest to sytuacja zdecydowanie bezprecedensowa. Mając to na uwadze, co przewidują dla siebie inwestorzy i gdzie lokują kapitał i odnosząc się do rynku kryptowalut, moim zdaniem zwiększa się jednak prawdopodobieństwo, że kolejne kwartały będą to kwartały wzrostowe dla B T C. Jednak oczywiście pamiętajmy, że w krótkim terminie wydarzyć się może absolutnie wszystko. Idziemy jak burza cały czas po linii prostej, bez żadnego jednego większego przystanku, a na to po prostu należy uważać. Natomiast jeżeli mielibyśmy szukać powodów zachowań inwestorów, to zdecydowanie to, co zostało powiedziane przez Jerome Powella, czyli zasugerowanie, że inflacja zmierza w dobrym kierunku. To, że najprawdopodobniej w kolejnym roku przed nami trzy obniżki stóp procentowych. Te jednak informacje nie były, mówiąc delikatnie, za bardzo wiarygodne dla samych inwestorów, ponieważ możemy tutaj zauważyć, co oczywiście monitorujemy przepływami kapitału, że inwestorzy raczej uważają, że Jerome Powell ma dużo bardziej luźne plany. Zauważcie, jak ma się sprawa co do prognoz stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych na cały kolejny rok. Już na marzec mamy pierwszą potencjalną obniżkę. siedemdziesiąt procent rynku obstawia, że pierwsza obniżka będzie miała miejsce w marcu. Jednak co ciekawe, druga obniżka będzie miała już miejsce w maju. Następnie trzecia obniżka, większość rynku obstawia, że będzie miała miejsce w czerwcu. Następnie w lipcu kolejna, czwarta obniżka stóp procentowych. Następnie mamy kolejną piątą obniżkę stóp procentowych i w grudniu szósta obniżka stóp procentowych. Więc to, czego spodziewa się rynek, jest to dość znaczące odejście od zacieśniania gospodarki przez Fed. Więc tutaj warto sobie zadać pytania, czy przypadkiem Jerome Powell faktycznie kłamie, czy z drugiej strony inwestorzy nadinterpretują jego słowa. Zdecydowanie oliwy do ognia dolewają wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, które będą miały miejsce w listopadzie roku kolejnego. Jako że sami tego doświadczyliśmy w Polsce, kiedy mamy wybory, obiecuje się dużo. A żeby obiecać dużo i przynajmniej pokazać, że możemy to spełnić, a raczej, że politycy mogą to spełnić, potrzebują do tego kapitału. A jako że ostatnio mieliśmy całkiem spore zacieśnianie gospodarki i w tym momencie Fed szykuje się na luzowanie, czy to jest przypadek? Moim zdaniem nie do końca. Biorąc pod uwagę jedne z ostatnich ankiet, możemy zauważyć, że Biden wciąż musi powalczyć o swoje poparcie. Tym samym jest znów wielce prawdopodobne, że będzie to czynił obietnicami oraz stimulusami. Więc jeżeli spojrzymy na sytuację z perspektywy U S A, z perspektywy makro, no widzimy tutaj, że raczej rynek szykuje się na wzrosty. Kapitał, jaki tutaj wpływa, jest gigantyczny, jest bezprecedensowy i to, jeżeli faktycznie Okaże się dobrym betem, zdecydowanie wpłynie także na rynek kryptowalut. Natomiast rynek kryptowalut od środka też ma kilka bardzo ważnych wydarzeń. Jako szybkie podsumowanie na początek mamy prawdopodobne zaakceptowanie E T F-ów w styczniu, jak nie, to prawdopodobnie w marcu. Według ekspertów aż dziewięćdziesiąt procent szans dają właśnie na akceptację w styczniu. Czy to się wydarzy, czy to się nie wydarzy, wciąż są to tylko i wyłącznie spekulacje. Moim jednak zdaniem, niezależnie od wyniku, jest spora szansa, że będziemy mieli swojego rodzaju buy the rumors, sell the news event. To jednak raczej krótkoterminowo i nawet jeżeli przyjdzie jakiś dłuższy okres spadków, jest spore prawdopodobieństwo, że te spadki nie będą jednak aż tak bardzo głębokie, ponieważ większość rynku jest dzisiaj zdominowana przez inwestorów długoterminowych, czyli przez inwestorów, którzy przynajmniej w bitcoina inwestując ponad rok temu nie inwestowali pod to wydarzenie. Tutaj jednak sama w sobie spekulacja ma duże znaczenie i tym rynkiem, jestem pewien, będzie bardzo mocno bujać. Ciekawostką też jest, że już pierwsza z firm, która aplikuje o spot Bitcoin E T F, wypuszcza własne reklamy. I tutaj szybki podgląd.
You know what's interesting these days? Bitcoin. Look for Bitwise, my friends.
Moim zdaniem jest co najmniej dziwne, że tego typu reklamy pojawiają się, zanim produkt został faktycznie na rynek wypuszczony. Czy oni coś wiedzą więcej, czy wiedzą coś mniej? Oczywiście my tego nie wiemy. Natomiast jeżeli spojrzymy na te zachowania, pokazują nam one, że te prawdopodobieństwo, które jest szacowane dla wielu inwestorów, dzisiaj wręcz graniczy z pewnością. I tutaj tylko gwoli przypomnienia, ponieważ nie wszyscy uważają, że E T F-y sprawią, że kapitał zacznie na rynek Bitcoina płynąć. Sprawa jest bardzo oczywista. Jeżeli jest to spot Bitcoin E T F, co oznacza, że pod każdym E T F-em musi być prawdziwy Bitcoin, jest wielce prawdopodobne, że ten kapitał będzie naprawdę duży. Szacuje się przez niektóre z instytucji, że będą to dziesiątki miliardów dolarów w pierwszym zaledwie roku. Jak będzie? Zobaczymy i zobaczymy, czy w ogóle się wydarzy. Natomiast jeżeli się wydarzy, moim zdaniem ten napływ kapitału będzie naprawdę znaczący. Z jednej strony widzimy, że kapitał na rynku jest, czeka gdzieś w przedbiegach i ludzie są gotowi tutaj inwestować. To jest zdecydowanie sygnał, który mówi nam o tym, że ludzie zaczynają nieco bardziej łagodnie traktować ryzyko i tym samym w czasie ten kapitał także będzie przechodził na rynek kryptowalut. Idziemy dalej. Ponieważ jeżeli spojrzymy na sytuację wewnątrz krypto, mamy także halving, który jest zawsze, był do tej pory wydarzeniem bardzo istotnym, ponieważ jeżeli popyt rośnie, a podaż spada, sprawa jest dość oczywista. Jest to działanie na rynku, które jest znane od stuleci, właściwie od tysiącleci i tutaj, jeżeli popyt się utrzyma, nie będzie to niczym dziwnym, że na rynku kryptowalut także będziemy mieli dalsze wzrosty. Idąc dalej, co jest także bardzo ciekawe, co być może umknęło Twojej uwadze, to fakt, że giganci na rynku kryptowalut, tacy chociażby jak Andreessen Horowitz, tacy jak Cameron i Tyler Winklevoss, którzy są założycielami giełdy Gemini oraz Coinbase, zakładają swojego rodzaju fundusz, w którym to zbierają środki, aby fundować właśnie wybory prezydenckie. I według ekspertów te środki mają iść w kierunku tych kandydatów, którzy są pro-bitcoinowi, a te środki mogą zrobić znaczenie, więc jest wielce prawdopodobne, że to lobbowanie kryptowalut także będzie miało się tutaj dobrze. Oczywiście, że to wygląda wszystko bardzo dobrze. Jednak, żeby nie było kolorowo, także mam dla Was za chwilę informacje, które jednak rzucają nieco cienia na rynek kryptowalut, przynajmniej w nieco krótszym terminie. Natomiast jeżeli chodzi o moje prywatne zagrania, no w tym momencie ja wciąż czekam. Nie dokupuję bitcoina, dokupiłem jednego altcoina, o czym informowałem Was na moim Telegramie. Link do Telegrama znajdziecie poniżej i na obecną chwilę nie jestem za bardzo zainteresowany żadnymi innymi zakupami. Osobiście chciałbym jednak zobaczyć korektę rzędu piętnastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu procent na bitcoinie, zanim bym zaczął pakować tutaj z powrotem kapitał. Na razie buduję swoją pozycję cały czas na stablecoinach, spokojnie czekam. W międzyczasie launchpoole, launchpady, naprawdę na rynku kryptowalut jest co robić. Zanim jednak przejdziemy do tych wszystkich wiadomości, prezent dla Was, mianowicie odpalam swojego bloga, można powiedzieć ponownie, będzie to kryptomisja kropka p l. Znajdziecie tutaj informacje najnowsze ze świata, znajdziecie tutaj ciekawe wpisy na bloga, znajdziecie ciekawe akcje, które dzieją się na rynku kryptowalut, ale przede wszystkim znajdziecie tutaj dział darmowe szkolenia. Sprawdzając ostatnio statystyki, zauważyłem, że w zaledwie dwa tysiące dwudziestym trzecim roku moje materiały na YouTubie podaliście dalej ponad dwadzieścia tysięcy razy, za co oczywiście serdecznie dziękuję. Natomiast aby Wam ułatwić sprawę, ponieważ wiem, że dzielicie się ze swoimi znajomymi, dzielicie się z rodziną, tutaj jest to miejsce, gdzie wszystko zostało zebrane w jednym miejscu. Wchodzicie sobie w darmowe szkolenia, nie ma oczywiście tu żadnych bramek płatniczych, wchodzicie sobie, wybieracie działy kursu, które Was interesują i po prostu macie tutaj kilkadziesiąt godzin darmowych materiałów krypto. Wszystko poukładane od A do Z. Dobre czy dobre. Natomiast to nie wszystko, ponieważ druga niespodzianka jest taka, że tuż po nowym roku rozpoczniemy swojego rodzaju wyzwanie. I aby na to wyzwanie się załapać, wpadajcie znów na Telegrama, ponieważ tam będzie więcej informacji. Ruszamy z airdropami, ruszamy z różnymi akcjami na rynku kryptowalut, więc jeżeli jesteś osobą nową lub jesteś na rynku kryptowalut i myślałeś o tym oraz masz co nieco czasu, aby airdropami się zająć, myślę, że będzie to coś dla Ciebie bardzo ciekawego i oczywiście też będzie bezpłatne. Natomiast bonus trzeci, niespodzianka trzecia jest taka, że Kryptomisja, także ja, jesteśmy partnerem medialnym konferencji, która odbędzie się siedemnastego lutego w Warszawie, Crypto Community Conference. Poniżej także zostawiam dla Was linka i będzie po prostu okazja się spotkać, ponieważ na ten event także się wybieram. Jest to event jednodniowy, kilkudziesięciu prelegentów, ale przede wszystkim okazja, aby się spotkać i po prostu pogadać o kryptowalutach. Jeżeli chodzi o cenę biletu, jest to cena symboliczna, zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a z kodem OSTAPOWICZ otrzymacie dziesięć procent zniżki. Tutaj także mała dygresja, nie mam żadnego wynagrodzenia, jeżeli chodzi o promowanie tego eventu, po prostu uważam, że warto w takim miejscu być. A teraz lecimy dalej. Revolut wstrzymuje usługi kryptowalutowe w Wielkiej Brytanii. Mianowicie, jako że weszły tam nowe wytyczne, ostatnio pewnie zauważyliście, że giełdy Binance, Bybit oraz inne zaczynają wycofywać się lub wycofywać większość swoich produktów właśnie z tamtego rynku. Moim zdaniem oczywiście do czasu widzimy, że Binance już się dostosowuje, ponieważ regulacje w U K, no niestety, ale są bardzo, ale to bardzo surowe. I w przypadku Revoluta także ich to dotknęło. I na razie zapowiadają przerwę. Na razie data rozpoczęcia tej przerwy jest to trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ te nowe zasady wchodzą w życie od ósmego stycznia, więc firmy po prostu chcą się dostosować, chcą mieć jasną i klarowną sytuację i póki co niestety, ale rynek U K można powiedzieć, że jednak z krypto zostaje wyciągnięty. Wciąż oczywiście w U K można handlować kryptowalutami, są do tego odpowiednie giełdy, jednak nie ma tego tak dużo. I to jest jeden z tych takich czynników, czyli regulacje, który wciąż może być dla rynku krypto zagrożeniem. Tutaj w krótkim terminie chodzi oczywiście o płynność, jednak w długim terminie raczej widzimy, że te wszystkie regulacje mają na celu, aby pozwolić jednak firmom krypto się rozwijać, ponieważ nie jest celem tych regulacji, aby te firmy zbanować. Idziemy dalej. Bardzo ciekawa sytuacja, albo może nieciekawa dla klientów, którzy już raz przez F T X-a zostali porobieni. Jak wiecie, od dłuższego czasu trwa proces, który ma na celu rekompensatę dla poszkodowanych klientów. Co jednak ciekawe, dłużnicy wpadli na bardzo genialny pomysł, ponieważ wystosowali pismo, taką prośbę, taką propozycję, aby spłacić swoich klientów, swoich wierzycieli po kursach z momentu, kiedy giełda F T X zgłaszała bankructwo, a miało to miejsce w listopadzie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli dobrze myślicie, w okolicach dołka na rynku krypto. To oczywiście spowodowałoby, że F T X mogłoby bardzo szybko stanąć na nogi. Z drugiej jednak strony, jeżeli byłeś taką osobą, która miała tam środki, a niestety polscy użytkownicy też tam mieli konta, jeżeli miałeś tam jednego bitcoina, to nie otrzymasz z powrotem jednego bitcoina, ale otrzymasz wartość jednego bitcoina w dolarach, być może w stablecoinach z czasu, kiedy giełda upadała. Czy to zostanie zatwierdzone, czy nie, oczywiście czas pokaże. Tutaj jednak chciałbym podkreślić, że sytuacja cała z F T X-em jest to wciąż jeden, może już nie z czarnych łabędzi, ale jedno z tych wydarzeń, które może spowodować, że na rynku będziemy mieli dość gwałtowną korektę. Jest też sporo spekulacji, czy przypadkiem cały ten rajd, jaki mamy na kryptowalutach nie jest tylko zrobiony właśnie pod F T X-a, po to, aby mogli się w odpowiednim momencie skeszować i wyjść, jak to się mówi, na zero. Jednak tutaj myślę, że to prawdopodobieństwo jest względnie niskie właśnie z tego powodu, co dzieje się na rynkach tradycyjnych, ponieważ tutaj mamy bezpośrednią korelację. Natomiast pamiętajcie, jeżeli faktycznie F T X zacznie spłacać swoje długi, będą upłynniać kryptowaluty, na co zresztą już dostali pozwolenie. Idziemy dalej. Kolejny pozew zbiorowy na rynku kryptowalut. Ostatnio Cristiano Ronaldo został pozwany na około miliard dolarów. Teraz Lido DAO. Lido DAO otrzymuje pozew zbiorowy. W tym pozwie są oskarżeni z jednej strony o sprzedaż papierów wartościowych w postaci tokena Lido, z drugiej strony, co moim zdaniem jest dużo bardziej poważne, jest oskarżenie Lido DAO, że nie jest to DAO, czyli nie jest to organizacja zdecentralizowana. Dokument twierdzi, że sześćdziesiąt cztery procent tokenów Lido jest przeznaczone dla założycieli i wczesnych inwestorów, przez co zwykli inwestorzy nie mają wpływu na decyzje zarządcze. Zgodnie z tym dokumentem Lido DAO początkowo było ogólnym partnerstwem składającym się z inwestorów instytucjonalnych, a później zdecydowało się sprzedać tokeny Lido publicznie. I oczywiście są tutaj wymienione stawki, ponieważ sprzedaż nastąpiła po ponad sześć dolarów za sztukę. W tym momencie mamy dwa dolary i oczywiście pozew ten zakłada, że wszystkiemu winne jest Lido. Jak będzie, czas pokaże, sędzia zdecyduje. Moim jednak zdaniem raczej jest to skok na kasę, to jednak sędzia zdecyduje, co jest tutaj prawdą, a co nie. Bardzo ciekawy rozwój wydarzeń ma miejsce wciąż na rynku gamingu, N F T oraz Metaverse. Na początek szybki update z Epic Games. Epic Games, jedno z najbardziej znanych, najbardziej popularnych studiów gamingowych na świecie. Oczywiście mówimy tutaj o tradycyjnym gamingu. Niedawno mieliśmy informację, że gra na blockchainie Gods Unchained została zdjęta z Epic Games Stores. Natomiast właśnie Epic Games wraca z notatką, że zaczyna oddzielnie oznaczać gry Play to Earn, ponieważ są to gry oczywiście dla dorosłych i nie chce Epic Games oferować możliwości zarabiania pieniędzy osobom niepełnoletnim, to widzimy, że robi się swego rodzaju klasyfikacja gier na blockchainie. Kilka lat temu te firmy nawet nie patrzyły w kierunku kryptowalut, w kierunku gier na blockchainie, a teraz zaczynają je na swoich stronach klasyfikować. Waszym zdaniem progres czy też nie? Jednak nie jest to wszystko. Widzimy, że wokół metaversów także się sporo dzieje. Mają miejsce dość spore transakcje, spore przejęcia, spore wykupy, które to wskazują, że duzi inwestorzy szykują się na dalszy rozwój metaversów. I według wielu ekspertów, tak chociażby jak C E O Improbable, uważa, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym cały czas będziemy mieli ekspansję właśnie poprzez gry, V R, X R oraz technologię Web trzy. Moim zdaniem jest to wciąż wielce prawdopodobne, ponieważ z jednej strony, jeżeli pomyślimy sobie o metaversach, czym one tak faktycznie są, moim zdaniem metaversy już tu są. Jeżeli odpalicie swojego smartfona, wejdziecie sobie na czas przed ekranem, to gdzie ten czas tak naprawdę spędziliście? W świecie cyfrowym. Świat cyfrowy jest to po prostu metaversy. Kryptowaluty, blockchain sprawiają po prostu, że ten świat się bardzo szybko rozszerza i będziemy doświadczać tego nieco inaczej. Natomiast z punktu widzenia inwestycji, z punktu widzenia samej niszy, jeżeli wejdziemy sobie na CoinGecko, na kategorię na metaversy, nie wiem dlaczego niektóre projekty są tutaj zlistowane, to jednak blue chipy, czyli Sandbox czy Decentraland w tym momencie wciąż jednak jeszcze za bardzo nie odjechały. Zauważcie, cały czas szorują dno i patrząc na dwadzieścia osiem centów na Sandboxie, teraz pięćdziesiąt jeden, no nie są to znaczące wzrosty, jeżeli porównamy chociażby do tego, co na gamingu się wydarzyło. A jest jednak tak na rynku kryptowalut, zwłaszcza ostatnio, ale i nie tylko, że jeżeli mamy projekt, który w danej niszy odjeżdża, projekt z samej góry, za tym projektem zaczynają iść mniejsze projekty, więc moim zdaniem Sandbox, Decentraland są to projekty, które warto obserwować i w momencie, kiedy tutaj będziemy mieli większe ruchy, ja osobiście będę chciał co nieco pozycji na małych metaversach pozajmować, czysto spekulacyjnie, czysto pod hossę. Projektów jednak metaversowych jest naprawdę bardzo dużo i jasną rzeczą jest, że większość z nich jednak odniesie porażkę. Dlatego ja patrząc na projekty, patrzę na to, że po prostu w czasie bessy te projekty dalej budowały, ponieważ zazwyczaj jest tak, że projekty pojawiają się w hossie i kiedy kapitał się kończy, te projekty także się kończą. Więc jeżeli sprawdzacie dla siebie projekt, moim zdaniem jedną z takich rzeczy, które warto wziąć pod uwagę, to to, jak sobie radzili w bessie. I tutaj jednymi z takich projektów wciąż jest chociażby Virtua, która ostatnio przeszła rebranding. Mamy tutaj także chociażby High Street, mamy tutaj chociażby Polka City, mamy wiele, wiele, wiele więcej. Więc jeżeli przyjdzie moment, że faktycznie coś na świecie się wydarzy, jakieś wielkie wydarzenie, jakaś wielka integracja, jestem przekonany, że metaversy także odpalą. Więc jeżeli przegapiliście być może rajd gamingowy, moim zdaniem obserwowanie w tym momencie tego, co dzieje się wokół metaversów, jest to coś, co moim zdaniem warto mieć na uwadze. Czy ta hipoteza się potwierdzi, czy też nie, że metaversy jednak wystrzelą jeszcze w tym cyklu, to się okaże, to jednak częścią nieodzowną metaversów są także N F T. I tutaj jeżeli spojrzymy na wolumeny, to widzimy, że N F T pomalutku zaczyna odżywać. A jeżeli spojrzymy na korelację między tym, jak miały się N F T i jak miały się metaversy, mamy tutaj korelację bezpośrednią. Zauważcie, rok dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi działo się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Teraz delikatnie dopiero zaczynamy startować, głównie jednak przez inskrypcję na Bitcoinie, więc jesteśmy znów, można powiedzieć, wcześnie z tym rynkiem. I jeżeli faktycznie jesteś osobą, która uważa, że N F T, metaversy będą miały się dobrze w kolejnym roku, dwóch czy trzech. Myślę, że takie właśnie podejście, czyli czekanie, aż odpalą topowe projekty, jest to coś z jednej strony rozsądnego, z drugiej strony też może okazać się lukratywnego na przyszłość. Jednak jak będzie, zobaczymy. U mnie wciąż raczej nie będzie to więcej niż jeden, może dwa procent portfela, czas pokaże. A jeżeli jesteśmy przy N F T, ruszył kolejny launch pool na giełdzie Binance. Możemy stakeować B N B, możemy stakeować stablecoiny i za to otrzymujemy darmowe N F P. Te N F P pojawi się na giełdzie Binance za kilka dni. Wciąż farming jeszcze to jest sześć i pół dnia, więc jest szansa, aby co nieco tych tokenów dla siebie zgarnąć. Ostatni launch pool, jaki miał miejsce, niedawno się zakończył z wielkim sukcesem. Ace zrobił około czterdzieści x, więc nawet przy małych alokacjach, małej ilości stablecoinów czy też B N B, tutaj po prostu można było co nieco fajnie zarobić. Więc jeżeli nie masz swojego konta jeszcze na giełdzie Binance, poniżej znajdziesz link partnerski, a tutaj znajdziesz materiał, który poprowadzi Ciebie krok po kroku po tej właśnie giełdzie. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.